Cześć, tu Ania po godzinach. Dzisiaj sobie zainstalujemy na wersję Minecraft 1.9.4 moda, który się nazywa VoxelMap i dodaje nam mapę, minimapę, znaczy taką, żebyśmy się nie zgubili w naszym świecie. Mod był znany kiedyś jako Zan's MiniMap i ja już robiłam filmik na tę wersję z tym modem, ale tamten był bez Forge'a, a ten jest, tutaj instalacja jest razem z Forge'em, żebyście mogli sobie doinstalowywać jeszcze inne mody. Ok, co trzeba zrobić? Trzeba pobrać dwa pliki z internetu. Zanim pobierzemy, przypomnę, że na stronie www.aniapg.pl znajdziecie całą listę modów, których instalację już pokazywałam w serii Pomocne Tuty i możecie sobie tę listę filtrować według wersji Minecraft, albo według kategorii, albo alfabetycznie. I po kliknięciu w link przy nazwie moda, który Was interesuje, zostaniecie od razu przeniesieni do odpowiedniego filmiku na moim kanale na YouTube. Także zapraszam na www.aniapg.pl, oczywiście do sekcji Pomocne Tuty. A teraz sobie pobierzemy i VoxelMap pobiera się z takiej strony. Oczywiście link będzie w opisie do filmiku. Po wejściu na stronę jesteśmy na stronie opisowej. Krótki opisik. Nas interesuje oczywiście zakładka Files, zatem klikamy na nią i wtedy jesteśmy przeniesieni na taką stronę, gdzie wynajdujemy wersję Minecraft 1.9.4 i tutaj właśnie na tę strzałeczkę sobie klikamy, żeby stąd pobrać VoxelMap na 1.9.4. Tu na tę strzałkę klikamy i stąd pobieramy. Po czym przenosimy się na kolejną stronę, do której link jest również w opisie do filmiku. I tutaj pobieramy coś, co się nazywa LiteLoader. I mamy tutaj dwa linki do pobrania. Jeden jest, obydwa się tak samo nazywają, tyle tylko, że jeden jest z końcówką exe, a drugi jest z końcówką jar. Pobieramy ten z końcówką exe. Pamiętajcie, ten z końcówką exe, czyli ten pierwszy. Klikamy tutaj na ten właśnie link i stąd pobieramy ten plik. Ok, jak mamy pobrane, możemy zainstalować. No i do zainstalowania tego moda, oprócz plików tych dwóch, które pobraliśmy, są nam jeszcze potrzebne minimum launcher Minecraft i tak jak już wspomniałam na początku, jest to wersja instalacji z Forge'em, zatem jest nam jeszcze potrzebny Forge na wersję 1.9.4.
Jeżeli jeszcze nie macie zainstalowanego Forge'a na wersję 1.9.4, to dowiecie się, jak to zrobić w filmiku Pomocne Tuty 874. A jeżeli macie wersję non-premium Minecrafta i nie macie launchera, to dowiecie się, skąd go pobrać i jak zainstalować w filmiku Pomocne Tuty 636. Potem wróćcie do filmiku 874 i zainstalujcie Forge'a na wersję 1.9.4. I uwaga, w filmiku 874 ja instaluję Forge'a z końcówką 1909, ale wy pobierzcie i zainstalujcie tak samo, jak pokazuję w filmiku, wersję najnowszą, a najlepiej, jeżeli już jest, to wersję rekomendowaną. W dniu, kiedy nagrywam ten filmik, nie ma jeszcze wersji rekomendowanej, a wersja najnowsza ma numer 1954, numer końcówki. I właśnie na taką wersję będę instalować tego moda. Ok, co musimy zrobić, żeby zainstalować tego moda, czyli te dwa pliki? Otóż musimy wejść do folderu %appdata% przez roaming. Musimy znaleźć folder .minecraft, w którym już mamy zainstalowanego Forge'a na wersji Minecraft 1.9.4 i ten folder .minecraft sobie musimy gdzieś skopiować, żeby mieć do czego wrócić w razie gdyby się nie udała instalacja. Pamiętajcie o kopiowaniu tego foldera przed każdą zmianą. Ok, jak mamy skopiowane, to instalujemy. No i co robimy? Przede wszystkim musimy zainstalować LiteLoadera, czyli nie musimy robić tego, co teraz, ale żebyście widzieli, co robię, to pokazuję. Wchodzimy do folderu .minecraft, wchodzimy do folderu versions i tutaj mam ostatnią wersję Forge'a z końcówką 1954, tak jak wspominałam już o tym wcześniej. I teraz tak, to sobie przesuwam, żeby nam nie przeszkadzało i klikamy dwa razy zwykłym lewym przyciskiem myszy na tego kurczaczka, otwierając, uruchamiając ten plik. On nam się tutaj uruchomił i będzie nam instalował właśnie tego LiteLoadera do naszego folderu versions. Jak widzicie, proponuje nam instalację do folderu 1.9.4, ale my chcemy go połączyć razem z Forge'em, właśnie tym ostatnim, żeby móc instalować inne mody również. Zatem klikamy tu na strzałeczkę i szukamy tego właśnie Forge'a. Znajdujemy, klikamy na niego, jest ten sam. Tu wszystko pozostałe zostawiamy tak samo i klikamy OK. I teraz nam napisało, że z sukcesem zainstalował LiteLoadera razem z tym Forge'em, którego sobie wybraliśmy. Jest to tutaj potwierdzone. Tu klikamy OK, to przesuwamy. Tu wchodzimy do .minecraft z powrotem Tutaj wchodzimy do folderu Mods i przerzucamy tę białą karteczkę mod VoxelMap do folderu Mods. Także jak widzicie, mam teraz VoxelMap razem z innymi modami z Better PvP, z Inventory Tweaks, z jej i z Optifine'em. Tam jeszcze już pokazywałam instalację różnych innych modów, także możecie mieć tutaj więcej modów. Ok, zamykamy, jest zainstalowane, uruchamiamy launcher i czekamy. Tutaj musimy zmienić profil, bo mam wybrany profil z Forge'em z końcówką 1954, ale musimy zmienić na ten właśnie, który powstał, czyli LiteLoader z Forge'em. Pamiętajcie o tym, żeby to tutaj właśnie sobie zmienić. Możemy edytować ten profil, na przykład nazwać go jakoś inaczej, krócej czy coś takiego, lub też możemy mu tutaj poprzez zaznaczenie tego ptaszka zmienić ilość przypisanej pamięci RAM do Minecrafta. Ja mam 8 GB RAM w komputerze, więc mogę przypisać 4 GB RAM. Zawsze przypisujemy połowę tego, co mamy w komputerze. Sejwujemy i sprawdzamy, czy na pewno mamy to wybrane. Mamy. Zatem klikamy play i czekamy, aż się uruchomi. I teraz już zawsze po prostu jak będziemy sobie grać razem i chcemy mieć razem z mapą, to musimy mieć wybrany właśnie ten profil LiteLoader z Forge'em i wtedy możemy sobie instalować inne mody później dodatkowe, po prostu wrzucając do mods. Czekamy, czekamy i zawsze po prostu, gdy będziemy chcieli grać z modami i z mapą, to musimy mieć wybrany profil LiteLoader. A jeżeli będziemy chcieli grać bez mapy, no to wtedy wybieramy profil z Forge'em. No już, no okej, jest. Tutaj jest przypomnienie, że Forge jest w wersji beta, zatem mogą się pojawić problemy i dlatego przypominam o kopiowaniu tego foldera .minecraft przed każdą zmianą. Gdy wejdziemy tutaj do mods, to nie znajdziemy tutaj tego właśnie tej VoxelMap, ponieważ on jest zainstalowany owszem w folderze mods, ale on dotyczy LiteLoadera, także tu klikamy gotowe, a LiteLoader tutaj widzicie jest taka wypustka. Jak na nią najedziemy, to się pojawia kurczak, jest napisane, że to jest LiteLoader. Jak klikniemy na kurczaka, to nam wyskoczy, że mamy tutaj zainstalowane VoxelMap.
Zatem klikamy z powrotem na kurczaka i co? I gramy w naszym wybranym świecie. O, i jak widzicie, jest VoxelMap zainstalowany. Z ukryj ten komunikat. M opcje. Dobrze, czyli M jak mapa nas bardzo interesuje. Ok, Z zamykamy komunikat. Hej. Huh. No tak, jak się nie dusi na Z, tylko na obok, no to trudno, żeby działało. Ok, także ukryliśmy komunikat. Teraz klikamy M jak mapa i mamy tutaj pokazaną dużą mapę. My tu jesteśmy na środku. Możemy sobie tutaj przypisać waypointa. Nowy, gdzie jest nowy? Tu jest nowy waypoint. Tutaj start piszemy. Kolor może być zielony. Gotowe. Gotowe, czyli jesteśmy tutaj w miejscu startu. Tu mamy opcję jeszcze. Jak widzicie, jest okrągła mapa. Ja wolę mieć kwadratową, czyli klikam tutaj, mam kwadratową. Tu są jeszcze różne inne rzeczy, to sobie każdy ustali według swojego widzimisię. Rozmiar o duży, mały, średni. Gotowe, gotowe. No i idziemy sobie. No i też jak widzicie jest mapa i działają również inne mody. Chociażby widać, jakie jest zużycie mojej zbroi, czyli mod Better PvP. Tutaj mam Inventory Tweaks, także wszystko działa, a tam jest start. Zatem teraz się tam teleportniemy, czyli klikamy M jak mapa, waypointy, klikamy start i teleportuj. I już jesteśmy z powrotem na skrzynce w miejscu startu. Tutaj może nie widać tego startu, bo ja mam włączone shadery, dlatego tego nie widać. Gdybym nie miała włączonego, to by był słup soli, boże, słup światła chyba. Co ja duszę? M, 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 opcje, znaczniki. Nie to. Gotowe.
Gdzie są te? O, tu waypointy w grze, znaczniki, oba rodzaje, waypointy wyłączone, słupy światła, o, słupy światła, znaczniki, oba rodzaje zostawiamy, gotowe, gotowe i teraz nam się tutaj, no niestety przez te shadery nie widać tego, ale tutaj jest taki słup światła, możecie mi wierzyć. Ok, czyli mod działa, ja kończę, a wy piszcie w komentarzach, jakie jeszcze chcecie poradniki. Oglądajcie wszystkie moje serie, wchodźcie na stronę społeczności na Facebooku, wchodźcie na stronę aniapg.pl, no i oczywiście łapkujcie i subskrybujcie kanał. Także tymczasem trzymajcie się, pa pa!
L L L L L L L.